Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Zagrajmy w
Mamy dziewczynę, co ty masz? Chodźmy.
Hitman Absolution. Widzowie, nie pamiętam jak się w to gra. <laughs> Nie grałem z kilka dobrych dni.
Na zewnątrz mogą czekać gliniarze. Pomyślałeś, kurwa, o tym?
Pomyślałeś kurwa o tym? Ue.
O, Boże, jak się przestraszy! Halo? Kto to?
Zobacz no, co tak hałasuje.
Załatwione.
Załatwione.
Kto tu sobie jaja robi?
Czemu nie mogę go...
Nic nie ma. Hej, hej, trzymaj go, trzymaj go!
No i już się nie udało na start. Jak zwykle wszystko spierdzielę, no. Dobra, przebranie. Bierzemy. A czemu bez maski? Co to ma znaczyć, że bez maski? By! To się nie wydarzyło. Trochę za łatwa ta gra z tym trybem. Yy... W kontekście zepsułem. No sorry, sorry, no poniosło mnie troszkę. Muszę sobie przypomnieć, jak się gra w tą grę komputerową. No. Tutaj możemy chyba coś podsłuchać.
To ten łysy. Wiesz, ten, który był w terminie. Ciągle słyszę plotki, że... Ech, nieważne, to na pewno nieprawda. Ale ten kolo strasznie wkurzył Wade'a.
Jak krawędź. Dobra, wejdziemy sobie górą.
Uspokój się, je...
Tutaj mogę wcisnąć coś? Nic nie mogę wcisnąć na, na nieszczęście me.
To za co ci płacę?
Okej. Tutaj też ktoś jest. Przejdźmy się górą do końca. Widzę ich kroki, prawda? Tak jest, widzę ich kroki. On chyba na górę wejdzie tutaj. Czy nie? On będzie wchodził na górkę, czy nie? Będzie, będzie? Będzie, będzie? Będzie, będzie? W taborecie? No dawaj, właź tutaj. Skurczybyku. O, cholipka. Garota na szybkości. Tego gagatka zostawimy tutaj. Tego też załatwmy, a może w sumie olejmy go. Mogę tutaj przejść bez y, robienia tego całego zamieszania w kontekście z tym chłopem. A z tamtymi też mogłem to przejść bez problemu.
Oho, oni wiedzą. Wie o mnie. No dobra. Znaleziono Wajda. Wyeliminuł Wade'a. A nie łatwiej będzie po prostu strzelić mu w łeb. Ale chciałbym go załatwić tak, że załatwię tylko jego, a nie wszystkich dookoła chociaż raz. Spróbujmy znaleźć tutaj jakieś przejście może sensowne. Przekręć zawór. Wejdziemy do Wenta. Proszę bardzo.
Sprytny szmaciarz! Wykurzyć go!
Okej, tam jest... A, tam jest ta, ta, ta dziewczynka. Gdzieś tu niedaleko. Spacją wyłazimy. Dobra. Lecim na Szczecin. Został sam.
Coś taki cichy, łysolu! Chcesz mnie załatwić? <laughs> Muszę przyznać, że to rzadki przywilej! Legendarny zabójca! <laughs> Nie, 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 nie.
Proszę bardzo. Dobra, mimo że nie trafiłem pierwszych piętnastu razy, to się udało jakoś.
Przestań się rzucać, mała ściro! Ej! Ej, wait! I kto teraz jest krzywą kuśką lachociągu, co? Nabija się ze mnie, to dam ci taką nauczkę. Mam nadzieję, że zdechniesz. Naprawdę, powoli i w męczarniach, ty chuju jebany. I ty, łysa pało. Nawet kurwa nie drgnij, bo wpakuję jebaną kulkę w jej głowę. I tyle. Wait, oto co się dzieje, jak zadzierasz z Lenym. I nie wal z Lenym w chuja!
Hope, Dakota Południowa. Jesteś daleko od domu.
Stary stanął mi. Dlaczego mi stanął?
What the fuck? Co to ma być za zboczenie, kurde bele? Niezłe ostatnie słowa. Stanął mi. Stary, stanął mi.
Dobra. Kontynuujemy. Następny poziom. Nie ma co tutaj przedłużać. Ale bryka. Bryka to jest niezła, nie? No dobra, widzowie.
Czekaj. Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem.
O, idealnie, nie prześwietla mnie w końcu. <laughs> Aż tak bardzo. No to się udało.
Mon cher Franco.
Dakota Południowa. Jest i ptasior. Dobrze mówię? Ptasior?
Tak, tak, jesteś taka piękna.
No to...
Siup!
Czujny ptasiek. Obyś miał ważny powód, żeby mnie tu ściągać.
Hej, chcę zaproponować swoje usługi. Wiesz, to twoje porwanie, zdaje mi się, że masz blade pojęcie.
Ale on wielki ten po prawo.
Zadziera.
Ptasiek, nie wiedziałem, że ci zależy. Pozwól, że rzucę okiem. Czy to twarz kogoś godnego zaufania?
Dom nie żyje. Załatwił to pan Łysol. A to oznacza, że potrzebujesz nowej wtyki. A kto jest lepszy w takich rzeczach ode mnie? Dobrze mówię?
Nie, ptasiek, źle mówisz, bo widzisz, mam dziewczynę. A to oznacza, że cię nie potrzebuję, nieprawdaż?
Czekaj, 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 spokojnie, wyluzuj, posłuchaj mnie. Nic nie rozumiesz. Chcesz tego, kto daje najwięcej? Więc pozwól mi przygotować zrzut. To moja praca, stary.
Ha, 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 oj, ptasiek, myślisz, że nie potrafię wyśledzić, do kogo dzwonisz?
Ty?
O, czy on na dwa fronty sobie lata?
Jaki piękny dzień.
Ptasior? Chyba ta.
Ptasiek, kim jest... E, e, jak ona się nazywa? E, e, Jade. Kim jest Jade?
Pierdol się!
Ho, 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 zła odpowiedź. Boże, kocham ten kraj. Można zostać kim się chce, jeśli oczywiście ma się dość jaj i rozumu, by to zrobić.
Dobrze, dobrze, dobrze. To suka z agencji, niski poziom.
Agencji? Twierdzisz, że Wiktoria ma coś wspólnego z agencją?
Tak.
Puścić go.
Tak.
To są bardzo niebezpieczni ludzie, stary. <clears throat> Jeśli z nimi zadrzesz, znajdą cię. Ale jeśli pozwolisz mi być w środku, nie rozumiesz? Jeśli była dla nich na tyle ważna, by wysyłać po nią pierdolonego hitmana, <clears throat> nie rozumiesz, że musi być warta miliony, miliony.
Haha, dobra, spróbuję. Tym razem masz szczęście, ptasiek. Bardzo się przydałeś. Ale jeśli zobaczę jeszcze kiedyś twój szczurzy ryj, pochowam cię tu obok ojców założycieli. Obiecuję ci. I wiesz, że dotrzymam obietnicy.
Jasne, jasne. Myślisz, że usuniesz mnie z akcji? Cóż, stanie się coś innego, chłopie. Mam dla ciebie surpryza. Właśnie, właśnie tak.
Nie rozumiem tego ptaśka.
Niespodziankę dla wszystkich.
No masz niespodziankę dla wszystkich. Ajajaj. Jeszcze trochę i ogarnę coś na to tylnie okno. Musicie dać mi z parę tygodni. Postaram się ogarnąć może jakąś osłonę lepszą. Okej.
Wiesz co? Wystarczy.
Ej, chłopaku, mogę ci z czymś pomóc?
Odsuń się.
Czekam na mojego współpracownika. Wrócił do miasta, żeby kupić sprzęt.
O, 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 naprawdę, naprawdę? A jaki sprzęt, jaki?
Sprzęt. Sprawy biznesowe.
A, rozumiem, rozumiem.
Nasłuchuję tu.
Wielki biznesmen.
Co to było?
Tylko uważaj, bo nie lubimy tu obcych.
Pierdol się, właśnie to!
A to chyba jest nic nieważnego, nie?
Co? Hej, czekaj, czy ja wysyłam jakieś dwuznaczne sygnały, czy co?
Nie szukam kłopotów.
Tutaj chyba jest chyba coś ważniejszego natomiast. Albo i nie.
No zobaczmy, czy tutaj coś jest dookoła. Coś, czym ja się muszę przejmować? Chyba nie. Przynajmniej nie widzę na, na chwilę obecną. Dowody jakieś?
Ej, no, daj spokój, no, to było siedemnaście lat temu. Może wreszcie odpuścisz, co?
Dobra, gdzie ja mam się udać? Tamtą stronę.
Że się bujam w Lucy, ale i tak mi ją ukradłeś.
Co tam?
Taki z ciebie przyjaciel.
A, przestań, stary. Wygrałem ją uczciwie.
Wszyscy mnie tutaj troszeczkę podejrzewają.
Wybacz, kolego, nie możesz tam wejść.
Dawano naturalny środka na przeczyszczenie do poczu.
Ej, eunuchu, wypierdalaj stąd!
Nie,
Zabieraj dupę w troki!
tak, zrobiłem.
Posłuchaj, masz dziesięć sekund, żeby się stąd wynieść, bo inaczej kopnę cię w dupę tak, że będziesz mógł się sam wyruchać.
No co ty, daj spokój, no. Chłopcy nagrał ją. I co z tego, nikt już tego nie pamięta. A ona i tak do ciebie nie pasowała.
Co to było?
Tak, chyba masz rację.
Intro! Ani drgnij!
Stój!
Jesus! Co? Jak ja mam tam przejść? Okej, dobra. Dotrzeć do barmana. No dobra, idziemy do kibla.
Ej, spóźniłeś się gdzieś?
Może mogę ciebie klepnąć.
Randkę z mamą?
Ej, panie Kręcioła, wypierdalaj!
Witam. Co słychać?
Wszystko git, panie władzo. Proszę sobie nie przeszkadzać. Ja tylko tędy. Dowody już zebrałem? Nie, nie zebrałem. F dowody.
Ej, no, daj spokój, no. To było siedemnaście lat temu. Może wreszcie odpuścisz, co?
Ej, co tam?
Wiedziałeś, że się bujam, ale i tak mi ją ukradłeś.
Dobra.
Taki z ciebie przyjaciel.
A, pff, przestań, stary. Wygrałem ją uczciwie. Tak bywa.
Chyba tego ki... Chyba tego chłopa miałem uderzyć. Dobra, czekajcie. Wczytajmy sobie punkt kontrolny. Yy, ja tego gliniarza chyba tutaj muszę depnąć. Obezwładnić.
Załatwmy go tutaj na szybko. Z tego powodu, że jak się za niego przebiorę, nie powinni mnie podejrzewać za niektóre rzeczy.
Kurwa! Czego szukasz, przybłędo? Kłopotów?
Okej, kim ty kurwa jesteś?
Kogo nazywasz cipą?
Zaczyna się tu robić dym. Dobra, wbijamy tutaj na szybko. Szybka spacja. Zbieramy spluwę. Do wody. Oni się tam nieźle teraz zleją, wszyscy po mordach. Będą mnie lać też przy okazji. Ale... Dzięki temu możemy się dostać do barmana z Afryka. Ty mnie też zaczniesz bić? Leżeć, psie. <laughs>
Koleś, koleś, ja tu tylko pracuję, kumasz. Proszę, nie krzywdź mnie! A! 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 Fryzjer! Codziennie, w samo południe!
Okej.
Hej, ziomek, jak tam życie na wsi? Miejscowi cię lubią? Czemu nie wpadniesz do sklepu z bronią McGarmonda? Mam dla ciebie mały prezent powitalny.
Okej. Okej. Tutaj ptasiek znowu coś kombinuje. Ale to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zapamiętajcie o łapce w górę. No i to będzie na tyle. Dzięki wszystkim. Trzymajcie się i nara.